Tekst manny na dwudziestego ósmego listopada. Gdy on sprawi pokój, kto go wzruszy? Hioba rozdział trzydziesty czwarty werset dwudziesty dziewiąty. Komentarz parauzyjny. Kto jeśli nie on, Bóg wszelkiej pociechy, może udzielić pokoju pośród niepokoju powstającego w duszy jak nagła burza na morzu? Jak zagrożeni żeglarze na morzu wołamy do Niego, a On doprowadza nas do upragnionego, błogiego portu ciszy i pokoju w Bogu. Jakie wołanie sprowadza ten pokój? Nie jest nim modlitwa o usunięcie wszelkich powodów do niepokoju, ponieważ wolą Bożą nie zawsze jest zesłanie pokoju duchowi ludzkiemu w ten sposób, to nie zawsze jest najlepszy sposób. Jest jednak wołanie, które zawsze sprowadza pokój, którego nikt nie wzruszy. Wołaniem tym jest modlitwa o błogie, ufne i pełne miłości poddanie się woli Bożej, reprint numer dwa tysiące pięćdziesiąt osiem. Komentarz epifaniczny. Elihu, tak jak trzem pozostałym rozmówcom Ijoba, brakowało boskiego natchnienia, które posiadał Ijob. W przemówieniu Elihu jest jednak dużo mądrości dowodzącej, że był on, współczesny Abrahamowi, daleki od małpy, mądrości, której ewolucjoniści jeszcze nie nabyli. Chociaż wypowiedź naszego tekstu nie jest natchniona, jest prawdziwa, ponieważ Bóg udziela pokoju swemu ludowi, którego inni nie są w stanie zniszczyć. Pokój ten wypływa z zupełnej wiary w Niego oraz z serca będącego w harmonii z Nim, Jego charakterem, planem i dziełami. Jest to pokój, którego świat nie zna, którym nie może obdarzyć i którego nie może odebrać. Lud Boży uświadamia go sobie przez błogie doświadczenie. Bezpieczni w przymierzu potwierdzonym przysięgą, arcykapłańskim dziele Jezusa i posiadaniu Ducha Świętego, wznoszą się oni ponad obecne kłopoty i w ten sposób cieszą się pokojem Bożym, który przewyższa wszelki rozum, strzegąc ich serc i myśli w Jezusie Chrystusie, ku żywotowi wiecznemu z Nim. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Izajasza rozdział dwudziesty szósty werset trzeci. Człowieka spolegającego na Tobie zachowywasz w pokoju, w pokoju mówię, bo w Tobie ufa. Rzymian rozdział ósmy werset trzydziesty pierwszy. Cóż tedy rzeczemy na to? Jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? Filipensów rozdział czwarty werset siódmy. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie.
Psalm pierwszy wersety pierwszy i drugi, błogosławiony mąż, który nie chodzi w radzie niepobożnych, a na drodze grzesznych nie stoi, i na stolicy naśmiewców nie siedzi, ale w zakonie pańskim jest kochanie jego, a w zakonie jego rozmyśla we dnie i w nocy. Psalm czwarty werset dziewiąty, w pokoju się i położę i zasnę, bo Ty sam, Panie, czynisz, że bezpiecznie mieszkam. Psalm dwudziesty piąty werset dwunasty i trzynasty, jest że człowiek, co się boi Pana, nauczy go drogi, którą by miał obrać, dusza jego w dobrem przemieszkiwać będzie, a nasienie jego odziedziczy ziemię. Psalm dwudziesty dziewiąty werset jedenasty, Pan doda mocy ludowi swojemu, Pan będzie błogosławił ludowi swemu w pokoju. Psalm osiemdziesiąty piąty werset dziewiąty, ale posłucham, co rzecze Bóg, On Pan mocny, zaiste mówi pokój do ludu swego, i do świętych swoich, byle się jedno zaś do głupstwa nie wracali. Psalm sto dziewiętnasty werset sto sześćdziesiąty piąty, pokój wielki dajesz tym, którzy miłują zakon Twój, a nie doznawają żadnego obrażenia. Ewangelia Łukasza rozdział pierwszy werset siedemdziesiąty dziewiąty, aby się ukazał siedzącym w ciemności i w cieniu śmierci ku wyprostowaniu nóg naszych na drogę pokoju. Rozdział drugi werset czternasty, chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój, w ludziach dobre upodobanie. Ewangelia Jana rozdział czternasty werset dwudziesty siódmy, pokój zostawuję wam, pokój on mój daję wam, nie jako daje świat, ja wam daję, niechże się nie trwoży serce wasze, ani się lęka. Rozdział szesnasty werset trzydziesty trzeci, tom ci wam powiedział, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, jam zwyciężył świat. Rzymian rozdział drugi werset dziesiąty, a chwałę i cześć, i pokój wszelkiemu czyniącemu dobre, Żydowi najprzód, potem i Grekowi. Rozdział piąty werset pierwszy, będąc tedy usprawiedliwieni z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Rozdział ósmy werset szósty, gdyż zmysł ciała jest śmierć, ale zmysł ducha jest żywot i pokój.
Pieśni, sto dwadzieścia osiem, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt dziewięć, dwieście czterdzieści cztery, trzysta dwadzieścia jeden. Wiersze Brzasku, osiemdziesiąt dziewięć, Śmiertelnie zraniony. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt osiem. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia, związane z myślą tego tekstu? Jak je przyjąłem, przyjęłam? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? W czym okazał się wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.